Lata 90. to czas, w którym dzieciakom telewizja publiczna kojarzyła się z zupełnie czymś innym niż w obecnych czasach. Wszystko za sprawą pasma, który kończył dzień zabaw, nauki w szkole czy też innych aktywności małego człowieka. Legendarna wieczorynka dawała poczucie rutyny, jednocześnie będąc pewną niewiadomą. Raz mogliśmy oczekiwać 30 minut krótkich animacji Disneya lub pełnoprawnych bajek o tej samej długości, takich jak Kubuś Puchatek, Fraglesy, Muppety, Gumisie czy też uwielbiane przez wielu Smerfy. Skoro trafiłeś na ten materiał, to już wiesz, skąd ten ckliwy wstęp. Wszystko za sprawą gry, która jakiś czas temu wpadła w moje ręce. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Smerfy, Misja Złoliść. Omawiana produkcja miała swoją premierę pod koniec 2021 roku i już na starcie wiedziałem, że będę chciał w to zagrać. Z drugiej strony byłem pełen obaw, ponieważ devami odpowiedzialnymi za produkcję było Osome Studios. Tak, tak, ci sami od omawianych na kanale Asterixów. Nie można więc mówić tu o pewniaku, jeśli chodzi o jakość. Jak jednak wyszło tym razem? Zacznijmy od początku. Już podczas pobierania gry zdziwił mnie jej rozmiar na dysku. Cała gra to jedyne 1,6 GB, co mogło zwiastować bardzo krótką produkcję bez dialogów, fajnych cutscenek czy też innych urozmaiceń dla odbiorcy. Ale uwaga, mała waga okazała się być tylko zaletą, bowiem te wszystkie składniki znalazły się w grze, choć z różną jakością. Fabuła Smerfów przedstawiona jest w formie czytanej księgi, w którym to bardzo szczątkowe ilustracje wzbogacają to, co dzieje się na ekranie podczas tych wstawek. Mimo że całość tych cutscenek to fajna, interaktywna czytanka, nie da się ukryć, bardzo szybko nuży i gdyby nie recenzencka odpowiedzialność, pominąłbym je za każdym razem. Historia opowiada o kolejnym niecnym występku Gargamela, który to stworzył tytułowy złoliść. Wrogą roślinę, która rozprzestrzenia się w całym miejscu zamieszkania Smerfów i okolicach, łapiąc przy tym przestraszone niebieskie krasnale, byśmy mogli wyruszyć na wyprawę ratunkową. Spytacie pewnie, no dobra, ale jak małe skrzaty mają poradzić sobie z tą rośliną? No wiem, że nikt o to nie spyta, ale muszę wam jakoś opowiedzieć o mechanice rozgrywki. Smerfizator, czyli urządzenie do przywracania poprzedniego stanu roślin i walki ze złoklatkami. Jako że Smerfy to nie jeden bohater, a spora ilość mieszkańców, taki tym razem walkę z gargamelowymi chwastami przyjdzie nam odbyć pięcioma różnymi smerfami w pięciu różnych lokacjach, które na szczęście są dość różnorodne. Lasy, bagna czy też zamczyska. A to dość ważne, bo nieco obawiałem się o to, czy wspomniana wcześniej waga produkcji nie jest spowodowana kopiowaniem asetów do samego końca. No dobrze, ale nawet jak na 5 leveli, to robienie ciągle tych samych czynności mogłoby się znudzić. Tak więc twórcy wymyślili, że pracuś będzie usprawniał co rozdział smerfną maszynę zniszczenia o kolejne sprawności.
Raz otrzyma funkcję, jaką znamy z Jetpacka i innych gier, gdzie dolecimy na wyższe półki. Innym razem prędkość, która zapożyczona wydaje się być od Sonika w wielu miejscach produkcji. Wciąganie liści, by utorować sobie drogę, czy też potężne uderzenie w podłogę, które pomoże nam masowo uzdrowić wiele roślin. No i skupmy się nieco na tym uzdrawianiu w tychże lokacjach. Mimo tego, że produkcja jest dość krótka i można ją zaliczyć w jeden, dwa wieczory, to rozgrywkę można przedłużyć czyszczeniem lokacji ze złoliści. Oczywiście w zamian za nagrody w postaci przedmiotów, które możemy wymieniać za kolejne ulepszenia smerfizatora. Nie jest to nic odkrywczego, ale przyjemność czyszczenia trawników jest porównywalna do zabawy z folią bąbelkową. Lokacje, mechanika, fabuła omówiona, co z grafiką i udźwiękowieniem. Ta jest bardzo ładna i nie odstaje od tego, do czego przyzwyczaiło nas studio ze swoimi produkcjami. Wydaje mi się przy tym, że mimo że piękno opiera się o niezbyt szczegółowe elementy, to wymagania produkcji nie są zbytnio wygórowane i słabsze komputery osobiste poradzą sobie z grą bez trudu. Choć warto nadmienić, że tytuł pojawił się też na konsolach obecnej i poprzedniej generacji. To, co warte wyróżnienia, to dubbing. Nie dajcie się jednak zwieść komentarzom na Steam, ta gra nie posiada aktorów z oryginalnej polskiej produkcji. W dużej mierze spowodowane to jest śmiercią odtwórców głównych ról. Uspokajam jednak, udźwiękowienie trzyma poziom i dość dobrze słucha się wymiany zdań między bohaterami. Do czasu, aż nie wybuchnie nam głowa od jednej małej, maluteńkiej rzeczy, która towarzyszy nam przez całą grę. Przykład? Kiedyś smerfowałem w autobusie i wszyscy w koło z niego wysmerfowali. Tak dokładnie. Smerfowanie w produkcji oznacza dosłownie wszystko. Pewnie opiera się to o oryginalną formę bajki, jednak gdybym był ojcem, to wolałbym, by moje dziecko uczyło się nowych słów od postaci na ekranie, a nie wymieniało wszystkie na jedno w różnojakich formach. I takie są Smerfy Misja Złoliść. Gra, w której z żoną, również uwielbiającą takie produkcje, bawiliśmy się całkiem dobrze. Nie jest to tytuł idealny, ale nie ze względu na czasem niedomagającą kamerę, a zwyczajnie na to, że to gra poprawna w swojej formie. Niezbyt odkrywcza, choć taka, w którą zwyczajnie chce się grać. To też dobre przypomnienie czasów beztroski dla ludzi pamiętających wieczorynki. A jeszcze lepsze spędzenie czasu, kiedy to możesz odkrywać ten tytuł ze swoim dzieckiem, pokazując mu, jak kiedyś wyglądał twój psi patrol. Mówił dla was Gramodrana. Cześć!